Witam Państwa serdecznie, nazywam się Oskar Florianini. Chciałbym opowiedzieć Wam o portalu w w w kropka thingsmore kropka org, o społeczności, którą chcemy zbudować, społeczności opartej na wspólnych zainteresowaniach, czyli kolekcjonerstwo, fascynacja antykami, fascynacja przedmiotami z epok przeszłych oraz przedmiotami, które zbieramy, a które jeszcze nie są antykiem. Naszym zamiarem jest zbudowanie społeczności, w ramach której chcielibyśmy wymieniać się wiedzą i tu liczymy na aktywną kontrybucję naszych użytkowników, która będzie jednocześnie marketplace'em, będzie miejscem, w którym będziesz mógł zapytać o przedmiot znaleziony na strychu, którego przeznaczenia być może nie znasz, którego ceny nie znasz. Społeczność, która opierać ma się na filarze wzajemnej uczciwości, e, braku chęci oszukania siebie nawzajem w celu posiąścia danego przedmiotu, ale przede wszystkim na stosunkach koleżeńskich. Chcemy zagwarantować Wam bezpieczeństwo transakcji w miejscu, e, które zbudowaliśmy, byście mogli bezpiecznie sprzedawać, bezpiecznie kupować przedmioty, aby mogło dochodzić do sukcesywnej wymiany wiedzy, zdobywania, budowania coraz większej świadomości wartości tych przedmiotów oraz miejsca, w którym nie wychodząc z domu będziesz mógł dokonać wyceny, identyfikacji przedmiotu, certyfikacji przedmiotu, jeżeli jest to przedmiot większej wartości, ubezpieczenia swojej kolekcji, ubezpieczenia oraz pełnej wyceny, wiarygodnej dla firm ubezpieczeniowych, czym zająłby się nasz zespół. Serdecznie zapraszamy do rejestracji na naszej stronie, serdecznie zapraszamy do lajkowania i obserwowania nas na portalu Facebook. Zapraszamy Was do wzięcia aktywnego udziału w życiu naszej społeczności, a dla pierwszych pięciuset użytkowników przygotowaliśmy atrakcyjne upominki. Serdecznie zapraszam i dziękuję za uwagę.